O właśnie. O właśnie, w ten sposób.
Cześć, siemanko, z tej strony Kuba Gritner z kanału Cykloza i dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek. Tym razem przyjrzymy się dwóm traskom jednego autora, czyli Gandiego, a będą to trasy Karramba oraz Nazgul.
Dobra, jedziemy sobie na początek traskę Karamba.
Zaczynając od tej pierwszej, czyli Karambę, traska dosyć krótka, ale za to bardzo konkretna i bardzo inna od wszystkich innych trasek dostępnych na gaikach. Praktycznie przez cały czas będzie się ona ciągnąć wzdłuż rowów i będziemy je przejeżdżać z lewej na prawą i z prawej na lewą, tak aby na końcu pokonać nieco bardziej stromy fragment. Wspomnę jeszcze, że obie trasy są trasami dzikimi, dlatego dokładnego startu nie będę pokazywać.
Tu chyba trzeba było wyżej. Wymieniłem w końcu swojego DHR-a. Może widzieliście na relacji. I w końcu ta opona hamuje jakoś. Czuję to teraz zdecydowanie, jest różnica. Traską już raz jechałem. Muszę przyznać, bardzo przyjemna. Wiele razy będzie się wić właśnie takimi rowami. A tutaj trochę za szybko najechałem i nie wyrobiłem. Oszukam i przeniosę. Wow, wow, wow. A mnie tutaj zniosło. Ajajaj, myślałem, że tutaj znowu w prawo będzie. Wow.
Dobra, udało się wysoko tutaj. Wow, troszkę ślizgnęło. Tu zaraz będzie ścianeczka. Takie nieprzyjemne, ciasne zakręty i do ścianeczki. O! I tyle. Trasa krótka, ale bardzo treściwa, bardzo przyjemna. Inna, ciekawa, fajna.
Nazgul charakterem będzie się już bardzo mocno różnił i w większości będzie prowadził przez dosyć ciasne zakręty, te sekcje nie będą bardzo płynne, często będzie jeden po drugim zakręcie bardzo ostrych 90 stopni, a dodatkowo ma takie dwie dosyć fajne sekcje po trawersie, które po deszczu mogą być dosyć mocno wymagające.
Teraz Nazgula, którego nie do końca pamiętam, więc troszkę może być zachowawczo. Jak już mówiłem, nie znam tej traski. Znaczy jechałem nią raz. Dobrze jej nie pamiętam, więc jeśli będzie za bardzo zachowawczo, o tak jak tutaj, to wybaczcie. O właśnie. No, pamiętajcie, że na trawersach no nie można hamować. Trawersy trzeba odważnie. To jest często, często trudne, bo trzeba się mimo wszystko odważyć, co nie dla każdego jest łatwe puścić, ale no właśnie, tu pamiętam, że jest drugi trawers. Warto sobie na trawersach zerknąć od razu na linię. Ja już widzę, że tutaj trzeba pocisnąć górą, bo jeśli zniesie mnie na dół, to na pewno kierownicą zaczepię o któreś z tamtych drzew. Więc tutaj trzeba odważnie górą. Potem jest, z tego co widzę, zakręt w lewo. Ale jak nie jesteście pewni, jesteście pierwszy raz na trasę, zawsze sobie możecie zerknąć, nie będzie to żaden problem. Najważniejsze jest to, żeby nie hamować, a na pewno już nie hamować przodem, bo jeśli przód wam ślizgnie, to jest koniec, będziecie na 100% leżeć. Ale generalnie jeśli tył wam ślizgnie, no to jest wysoka szansa, że też będziecie leżeć. Oba koła muszą łapać przyczepność, więc pamiętajcie, żeby zawsze, zawsze starać się tej przyczepności szukać. No i tyle, no.
O właśnie, w ten sposób. I znowu, tutaj nie dotknąłem nawet hamulca w trakcie zjazdu. I byłem w stanie dzięki temu przejechać swoją wyznaczoną linią. <laughs> Dobra, <laughs> to było zabawne teraz. Gdzieś mi tam uciekło przednie koło i tyle. Ja tutaj dupię o jakichś trawersach, a się wywalam na jakichś głupotkach. Tu wiem, że jest ścianka, ale jest dosyć prosta. O, tu w prawo. I fajnie. Z tego co wiem, to ta traska ma jeszcze gdzieś jakąś odnogę do takiego dropa. A jeśli się mylę, to poprawcie mnie w komentarzu. Ja natomiast po pierwsze nie wiem, gdzie owa odnoga jest. A po drugie wyznaję zasadę, że jak jestem sam, to nie odblokowuję rzeczy, które są jakieś niebezpieczne albo tego typu. Tym bardziej jest to traska, na której chwilę mógłby mnie nikt nie znaleźć. O, tu też jest ciekawy fragment. Tu trzeba skręcić w prawo. Jeśli dobrze wiem, to chyba tam prosto będziemy szli na owego dropa. Ale musicie mnie tutaj poprawić, no bo tak jak mówię, tej sekcji nigdy nie jechałem. Traskę raczej polecam też na sucho jechać ze względu na te dwa trawersy. Ja nie lubię tego typu wąskich trasek, muszę przyznać. Co więcej, nie lubię i nie potrafię. Ale jak się czegoś nie lubi i nie potrafi, to tym bardziej trzeba jeździć. No bo tak się robi progres.
Inaczej progresu nie zrobicie, jeśli nie będziecie się odważać jeździć rzeczy, z którymi wcześniej no, mieliście problem. Nie jestem też fanem trasek, na których trzeba tyle heblować. Wow. Zmyliło mnie to tutaj. Dobra. Dobra, wyratowałem to tutaj. Spodziewałem się, że tam zaraz potem będzie tego typu trawers. I co, ostatnia część tutaj. Przepraszam, Gandi, tak nie powinno się. Ale fajna jest ta sekcja. Tą bardzo lubię. Jest szybka, dynamiczna i taka po ściule. Teraz będzie nas czekać mała pedałowa i sekcja podjazdowa. To może wam przyspieszę. Ja.
Tu pamiętam, że też była jakaś taka ścianka. Albo i nie. Czy jakaś tam była.
Z tego nagrania to by było już na tyle. Obie traski mają swój fajny klimat, każdą z nich polecam. A tymczasem ja się będę z wami żegnał. Pamiętajcie, łapcie zajawkę, wskakujcie na rower. Na razie.